Czego trener robić nie powinien?
O, tutaj myślę, że długie tłumaczenia na pewno, bo tak jak wspomniałeś wcześniej, to poziom koncentracji.
Długie, czyli jakie?
Myślę, że jeżeli się ograniczymy do 10 do 30 sekund, to będzie w sam raz dłuższe, to już dziecko będzie się nudził, już straci zainteresowanie i pewnie nic nie zapamięta z tego, co powiedzieliśmy, więc tutaj myślę, że należy jak najszybciej i w krótkim czasie przekazać feedback, który chcemy przekazać.
Mhm.
Tak jak wspomniałem wcześniej, zależnie też od części treningu. Wiem, że to nie jest zawsze, zawsze proste, bo często trenerzy są sami na treningu. Jeśli mamy ten komfort, gdzie mamy drugi trener, to zawsze można podejść osobiście do dziecka i mu tłumaczyć. Natomiast jak już jesteśmy sami, to próbujmy, żeby było jak najmniej przerw w naszym treningu. Oczywiście te na picze, ale jak już jesteśmy w ćwiczeniu, to żeby jednak jakąś intensywność próbować zachować.
Mhm.